Agata Mówi. Podcast. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym podcaście. A dzisiaj popowiadam Wam trochę o kobietach. O tym, jak kiedyś byłam babą, a stałam się kobietą. Ale ogólnie zanim przejdziemy do treści tego podcastu, to ja Wam chcę tylko powiedzieć jedną rzecz. Że ja teraz w tych następnych podcastach będę sobie trochę gadać o tym, jak ja widzę pewne rzeczy, jak mi się pewne rzeczy poukładały czy pozmieniały. Ale to, co ja mówię, to absolutnie nie są prawdy objawione. To są tylko moje jakieś subiektywne przeżycia. Ja równie dobrze mogę się w tym mylić, mogę czasem gdzieś błądzić. I jeżeli mnie słuchacie, to zawsze możecie wziąć coś dla siebie, ale bierzcie tylko to, co w rzeczywistości z wami rezonuje. Całą resztę po prostu zostawcie. Ale chcę was też poprosić dzisiaj o to, żebyście mnie trochę wsparli. Ja wspominałam już w moim ostatnim wideo, że YouTube bardzo mocno obciął mi ostatnio zasięgi. I nie wynika to absolutnie z jakości kontentu, bo wyświetleń nie odnotowują wideo, które wcześniej odnotowywały dużo lepsze zasięgi, więc jeżeli słuchacie tego podcastu na YouTubie, to bardzo Was proszę, żebyście dla statystyk zostawili jakąś łapkę w górę, tudzież komentarz, bo to może mi bardzo mocno pomóc. Ale o czym ja będę dzisiaj rozmawiać? Będę rozmawiać dzisiaj o babach. O tym, jak ja byłam babą. Bo wiecie, bardzo często słyszę, że faceci to takie są koguty, że oni muszą pomiędzy sobą konkurować, pokazywać, kto ma większego i że oni są tacy tak skonstruowani, a my to solidarność jajników i my tak jedna za drugą to w ogień byśmy poszły. I wiecie co? To jest taka gówno prawda, bo jest absolutnie zupełnie odwrotnie. Ja mam wrażenie, że faceci gdzieś na jakimś etapie nie mają w sobie właśnie takiego olbrzymiego genu współzawodnictwa. Oczywiście oni takie mają momenty, kiedy mogą się czasem ze sobą zetrzeć, ale gdzieś w tym wszystkim nie mają takich dużych emocji i nie szukają sposobu, żeby sobie dowalić, tylko bardziej skupiają się na tym, żeby żyć. I nie emocjonują się pierdołami. I bardzo często nawet jeżeli gdzieś się zetrą, to potrafią podać sobie rękę. A my kobiety pod płaszczykiem solidarności jajników bardzo często potrafimy być dla siebie okropne.
Ja powiem Wam szczerze, że ostatnio dużo przerabiam lekcji, jeśli chodzi w ogóle o kobiety i kobiecość w moim życiu, bo to był zawsze bardzo duży problem, ponieważ ja zawsze czułam się dużo lepiej w męskim towarzystwie, zawsze fajniej gadało mi się z facetami i nie mogłam za bardzo nawiązać dobrych relacji z kobietami. I to dosyć długo trwało i chociaż pojawiały się kobiety w moim życiu, miałam przyjaciółki, to zawsze gdzieś coś zaczynało kuleć, zawsze pojawiał się jakiś problem. I najczęstszym problemem, który się pojawiał, to była kwestia współzawodnictwa. To był też taki problem, który miałam z własną mamą, która gdzieś ze mną bardzo współzawodniczyła i która zaszczepiła mi ten taki poziom współzawodnictwa w relacjach z kobietami na całe życie. I mam wrażenie, że wiele kobiet wychodzi z podobnym deficytem do społeczeństwa i mając niskie poczucie własnej wartości, mając właśnie jakieś deficyty z dzieciństwa, my próbujemy odnajdować się w tym społeczeństwie, ale próbujemy też innym udowadniać swoją wartość. I bardzo często na naszej drodze stają kobiety i jeżeli na naszej drodze stanie mocna kobieta, to czasami może pojawić się w nas taki imperatyw, żeby jej pokazać. I wiecie, i czasami to jest takie nawet podświadome, że my nawet mając często świadomość tego, że mamy w sobie taki mechanizm, potrafimy nadal to robić i potrafimy się świetnie oszukiwać. Ja przynajmniej tak miałam. Do pewnego momentu konkurowałam z kobietami zupełnie nieświadomie. Nie miałam w ogóle pojęcia, na czym polega mój problem i dlaczego tak ścieram się z niektórymi moimi przyjaciółkami i dlaczego ta znajomość po pewnym czasie robi się toksyczna. Później w wyniku terapii uświadomiłam sobie, jak to jest i zrozumiałam, że w rzeczywistości mój problem polega na tym takim świadomym, podświadomym konkurowaniu z kobietami, dlatego że jeżeli nie miałam poczucia własnej wartości, to musiałam ciągle sobie to udowadniać. I kiedy w moim życiu pojawiała się kobieta, to ja oczywiście usiłowałam się postawić w roli nadrzędnej wobec tej kobiety. No bo przecież ja wiem lepiej, ja jestem mądrzejsza, ja jestem fajniejsza. I wiecie, najgorsze w tym wszystkim było to, że nawet w momencie, kiedy ja na terapii uświadomiłam sobie tą kwestię takiego mechanizmu, to ja nie potrafiłam do końca nad tym zapanować. I w momencie, kiedy spotykałam kobietę, taką kobietę podobną do siebie, z podobnym deficytem, to jakoś automatycznie wywiązywał się pomiędzy nami taki zawalowany taniec konkurencji. I pomimo tego, że żadna z nas nie potrafiła się nigdy do tego przyznać, to to rujnowało naszą znajomość i w żaden sposób nie można było jakoś tego przegadać. I powiem Wam, że zdarzyła mi się taka historia z moją byłą przyjaciółką, a, która jakby była może trochę mniej świadoma na poziomie terapii, ale to była bardzo inteligentna dziewczyna. Niestety problem polegał na tym, że ona miała dość niskie poczucie własnej wartości. Ja też wtedy ciągle się gdzieś szarpałam ze swoim poczuciem własnej wartości. I do pewnego momentu nasza znajomość funkcjonowała dosyć dobrze. Do momentu, kiedy ona nie zapragnęła tego, żebym ja ją uznała jako równego partnera. A ja, szczerze mówiąc, w ogóle wtedy nie miałam takiego poczucia, że ja jej nie uznaję jako równego partnera, ale w rzeczywistości jak gdzieś głęboko czułam się lepsza od niej. I ona to czuła. I to było cholernie trudne, bo ja jakby już po długim okresie terapii powinnam pewne rzeczy wiedzieć, ale jednak w dużej mierze ta terapia, którą hmm, ja wtedy przeszłam, ona gdzieś bardzo mocno rozbudowała moje ego i miałam takie poczucie, że ja przecież wiem wszystko, że przecież ja to wszystko rozumiem i rozumiem te mechanizmy, dlatego to na pewno nie jest mój problem, to jest na pewno problem mojej przyjaciółki, bo ona tego nie rozumie i nie możemy porozmawiać o tym otwarcie. Fakt jest faktem, że ona się oczywiście nie przyznawała do tej całej konkurencji, ale ja nie pomagałam absolutnie w tej kwestii. Nasza przyjaźń się rozpadła, nad czym ubolewam bardzo mocno, ponieważ była to fantastyczna osoba o przepięknym sercu, ale ja nie potrafiłam wtedy zrozumieć tego, że czasem, żeby funkcjonować z kimś, to trzeba tą osobę uznać, ale do tego jeszcze dojdziemy. I powiem Wam, że bardzo często obserwuję takie sytuacje. Często obserwuję takie sytuacje w internecie, często obserwuję takie sytuacje wśród moich znajomych, że my kobiety mamy wobec siebie albo bardzo dużo zawalowanej, albo bardzo dużo takiej bezpośredniej agresji. A bardzo często porównujemy się do siebie nawzajem i próbujemy decydować, która jest lepsza, która jest gorsza. I czujemy się dobrze, takie połechtane w momencie, kiedy czujemy się lepsze. I ja powiem Wam, że pomimo tego, że spędziłam dużo czasu terapeutyzując się, rozgryzając wszystkie swoje schematy, nie do końca byłam w stanie sobie poradzić z moją relacją z kobietami. Nie do końca byłam w stanie odnaleźć się w tym, jak poradzić sobie z inną, mocną, świadomą kobietą i w jaki sposób jakby moje poczucie własnej wartości powinno tutaj działać. Ja próbowałam różnych metod, różnych sytuacji i naprawdę to nie działało, bo zawsze gdzieś pojawiała się ta moja problematyczna natura, natura konkurencji, konkurowania z innymi kobietami. A najbardziej na świecie chciałam otworzyć na nie serce. I pamiętam, pojechałam do Ameryki Południowej i tam na tym wyjeździe była pewna kobieta. I oczywiście ja się sama nawet przed sobą nie przyznawałam do tego, że gdzieś pojawiła się pomiędzy nami taka, jak ja to nazywam, power struggle, czyli zaczęłyśmy się buksować i kuksować, która jest mocniejsza. A ja wam muszę powiedzieć, że ja jestem dosyć mocna i jestem dosyć przebiegła, jak potrafię. Umiem świetnie manipulować, jak chcę i potrafię rozgrywać ludźmi. I powiem szczerze, że to czasami mi nie pomagało, ponieważ ja w pewnym momencie weszłam z nią w taką, trudno to nazwać, w co myśmy weszły. To był taki jakiś wewnętrzny taniec, niby serdeczność, niby ciepło, niby okazywanie sobie przyjemnych emocji, ale gdzieś jednak wbijanie takich małych szpileczek. Na zasadzie, to się do ciebie uśmiecham, ale gdzieś z boku tak sobie pomyślę, hm, co ty myślisz, kim ty jesteś? Myślisz, że ty taka mądra jesteś? Myślisz, że ty, ty jesteś taka fajna? Że ty jesteś lepsza ode mnie? A wiecie, najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że tu w ogóle nie chodzi o to lepszy, gorszy, ale bardzo często, kiedy nie wierzymy w siebie, kiedy staramy się zbudować to swoje własne poczucie wartości i kiedy staramy się poczuć dobrze w swojej skórze, to później jakby, przynajmniej ja tak miałam, a bardzo często próbujemy jakby to przekładać na innych ludzi i później się okazuje, że zupełnie nie potrafimy się w tym odnaleźć. No i słuchajcie, co się wydarzyło? Ja z tą kobietą miałam bardzo taką trudną relację, ponieważ ona z jednej strony była bardzo dla mnie ważna.
Ale z drugiej strony nie potrafiłam jej ogarnąć. Nie potrafiłam jej ogarnąć w takim aspekcie, no jak ja mam zrobić, żeby ona przestała wywoływać we mnie takie emocje? No co ja mam począć, żeby przestać jakby wchodzić w tą grę? I gdzieś w pewnym momencie, słuchajcie, na mojej drodze e, takiego rozwoju i myślenia o kobietach, bo ostatnio kobiety przez ostatnie kilka miesięcy stały się dla mnie taką olbrzymią siłą i zaczęły mi dawać taki napęd i też bardzo wiele kobiet zaczęło mnie gdzieś wspierać w tej mojej drodze. I, i ja ciągle zadawałam sobie to pytanie, czy ja się kiedyś wyzwolę, czy ja kiedyś poczuję się wolna od tego swojego okropnego jakby, nie wiem, porównywania się, od tego okropnego, okropnej konieczności czucia się, właśnie takiego postrzegania, lepszy, gorszy. I powiem wam, że w pewnym momencie zaczęłam mieć taki, taki wgląd i takie przekonanie, a co gdyby, a co gdyby, a co gdybym ja się po prostu pokłoniła przed tą kobietą, z którą walczę? A co gdybym ja ją uznała? A co gdybym ja doszła do wniosku, że jakby wznoszę ją w pewien sposób na piedestał? I słuchajcie, to było dosyć trudne, bo jednak moje ego gdzieś cierpiało w tym wszystkim. No bo jak to, że mam powiedzieć teraz, że ona jest lepsza ode mnie? I gdzieś wyciszyłam w sobie to ego i powiedziałam, no dobra, zamknij się, to nie jest kwestia lepsza, gorsza. Bo to, że ja ją uznam, że postawię ją na piedestale, wcale mi niczego nie ujmuje. Powiedziałam sobie, Agata, zastanów się. Lubisz siebie, wiesz jaka jesteś, wiesz kim jesteś. Zajrzyj w swoje serce i popatrz na nią. I słuchajcie, zrobiłam taki eksperyment i spotkałam się z tą kobietą. I w pewien sposób taki mentalny pokłoniłam się przed nią. Bardzo mocno się przed nią otworzyłam. Powiedziałam jej bardzo wiele rzeczy. Ona mi wtedy powiedziała, że ona też czuje jakby silną więź ze mną, ale jest jej właśnie bardzo trudno, bo jestem taka twarda, bo jakby ciężko jest zobaczyć taką moją prawdziwą twarz. A ona ma też w sobie taką dużą obawę przed oceną innych ludzi, bo gdzieś wszyscy niesiemy niestety ten balast ze sobą i że gdzieś buduje w sobie taki dystans. I w związku z tym, że my obie zaczęłyśmy budować wobec siebie taki dystans, to nagle się okazało, że się ścieramy i konkurujemy pomiędzy sobą.
I słuchajcie, w momencie, kiedy uznałam ją i kiedy pokłoniłam się przed nią i powiedziałam jej szczerze, co myślę, i przestałam w ogóle postrzegać ją w kategorii takiej, że moje uznanie jej w jakikolwiek sposób wpływa na mnie i na moje poczucie własnej wartości. I w momencie, kiedy przyjęłam, że w sumie to nie o to chodzi, to moje relacje z kobietami zaczęły się naprawiać. I nagle okazało się, że uznawanie innych kobiet przychodzi mi wyjątkowo łatwo, bo to uznawanie tych kobiet, słuchajcie, przynosi mi olbrzymie poczucie ulgi, ponieważ ja nie muszę jakby, ja nie muszę próbować stawać wyżej od nich, bo jakby przestałam w ogóle postrzegać kwestię um, takiej wartości innych ludzi poprzez swój własny pryzmat. Ja zaczęłam patrzeć na to zupełnie odrębnie. Zaczęłam patrzeć, jakie piękno przynoszą w sobie te kobiety i zupełnie przestałam się skupiać na jakichś ich negatywnych przymiotach i poczułam taką wewnętrzną potrzebę, żeby je wspierać. Poczułam taką wewnętrzną potrzebę, żeby okazywać im bardzo dużo ciepła, żeby pokazywać im właśnie ich potencjał, żeby pokazywać im ich e, fantastyczną, bo bardzo często te kobiety, które konkurowały ze mną, one bardzo często miały jakiś problem związany ze swoim poczuciem własnej wartości, albo jakby też gdzieś zasłaniały i maskowały tym jakieś swoje inne problemy. I gdy nagle odpadła ta kwestia konkurencji, nagle okazało się, że kobiety potrafią być naprawdę fantastyczne. I powiem Wam szczerze, że jakby zaczęłam w ogóle usuwać ze swojego życia bardzo mocno jakąś taką agresję, takie negatywne myślenie, negatywne postrzeganie innych kobiet i zdecydowanie poczułam się lepiej we własnych butach. Chociaż wiem, że ja mówię w tej chwili też o kobietach, ale w ogóle to samo też dotyczy facetów, bo ja też gdzieś na jakimś poziomie musiałam mocno odrobić lekcje, żeby uzdrowić jakieś kwestie związane z energią męską w moim życiu. I te energie gdzieś zaczęły się wspólnie naprawiać. Zaczęłam ludzi inaczej traktować. Oczywiście wiadomo, że, że to nie jest tak, że to nie jest magiczna pigułka i że nigdy nie przytrafi mi się już coś takiego trudniejszego, że czasami się nie zapomnę, że czasami nie zrobię coś po staremu, bo na pewno zrobię czasami coś po staremu. Te rzeczy były ze mną przez większość mojego życia, więc one po prostu nie wyparują magicznie.
One muszą się, że tak powiem, przewalić, więc jakby to też nie jest tak, że nagle stałam się świętą wspieratorką wszystkich kobiet. Jakby swoje mam do odrobienia, czasami muszę się powstrzymywać i czasami też jakby w stosunku do innych ludzi podziwiam niektóre kobiety. Mam, słuchajcie, taką przyjaciółkę, która zawsze jej odpowiedzią na wszystkie problemy i naprawdę czasami na bardzo brzydkich ludzi jest, jak zawsze mówię tak, Boże, jak sobie poradzić z takim czy innym człowiekiem, a ona zawsze mi powtarza, kochana, tylko miłość, wysyłaj w jego kierunku miłość, a to się zmieni. <laughs> I powiem wam szczerze, że ja jej strasznie tego zazdroszczę, bo ja niestety czasami się jeszcze ciągle wkurzam i zapalam na pewnych ludzi i wiem, że to mi absolutnie kradnie bardzo dużo y, moich emocji y, i że to mi w ogóle kradnie bardzo dużo mojego życia, bo wchodzenie właśnie w takie stany y, właśnie jakiegoś y, konkurowania, w jakieś takie stany agresywne, udowodniania komukolwiek y, różnych rzeczy, to jest coś, co, wys- co wysysa z nas jakąś olbrzymią ilość energii i to jest w ogóle wyrzucanie tej energii w taki no, niewłaściwy absolutnie sposób. Więc ja szczerze mówiąc bardzo mocno chciałabym uhonorować tutaj wszystkich facetów, bo ja też powiem szczerze, że bardzo dużo w przestrzeni ostatnio słyszy się o tym, że faceci obecnie są beznadziejni, że są zniewieścieli, że są tacy, śmacy i owacy, ale wydaje mi się, że to też wynika z tego, że my kobiety mamy trochę mało szacunku do energii męskiej. Przynajmniej jakby w tej mojej przestrzeni, którą ja dostrzegam. I powiem szczerze, że jakby ja w ogóle chciałabym, żeby ten świat się o tyle zmienił, żeby ludzie w ogóle zaczęli uznawać siebie nawzajem i żeby skończyło się takie hejtowanie, takie jakby podkopywanie innych ludzi. Ja powiem szczerze, że ja teraz bardzo często obserwuję na przykład jakieś tam profile na Instagramie i po prostu jak widzę, co się dzieje czasami w niektórych tych przestrzeniach, na przykład ludzi, których ja lubię osobiście, bo uważam, że na przykład odnieśli spory sukces, że do czegoś tam doszli. I nawet jeżeli robią czasami rzeczy głupie, to, to po prostu tacy są, tak? I, i jak czasami widzę ten poziom tego hejtu i co ludzie wylewają na tych nawet takich zwykłych celebrytów, to to jest, słuchajcie, powiem wam szczerze, porażające. To się mi w mojej głowie nie mieści, bo ja osobiście wychodzę z takiego założenia, że jeżeli ktoś mi nie odpowiada, jeżeli ktoś nie rezonuje z moimi poglądami, jeżeli ktoś jakby prowadzi taką lub inną działalność. Oczywiście nie mówię o ludziach, którzy jakby gdzieś jakby umieszczają jakieś treści szkodliwe, ale to też jakby nie jest, tutaj powinny działać inne mechanizmy, a nie kwestia jakby wylewania żalu w tym wszystkim. Ale jakby niestety problem polega na tym, że w internecie bardzo często najbardziej agresywne są kobiety. I nie wiem, skąd się to bierze i mam nadzieję, że to nowe pokolenie jakby też weźmie sobie do serca to, że kobiety są bardzo ważne. My jesteśmy bardzo ważne, bo od nas się to wszystko zaczyna. I jak my uszanujemy i energię męską, i energię kobiecą i będziemy jakby funkcjonować w poczuciu jedności z tymi energiami i nie będziemy próbować ich zwalczać, ani nie będziemy próbować ich umniejszać, to wtedy wydaje mi się, że ta przestrzeń nasza, w której żyjemy, będzie dużo, dużo lepsza. No dobra, słuchajcie, pogadałam sobie trochę o kobietach, o konkurencji. Ja jestem bardzo ciekawa, jak wy macie i jak to u was wygląda, czy w ogóle kiedykolwiek jakby zetknęliście się z takim poziomem konkurowania kobiet, tudzież jakby konkurowania w ogóle pomiędzy ludźmi i czy w ogóle jak wy to postrzegacie? Bo też bardzo często, słuchajcie, spotykam się z taką historią, że w momencie, kiedy spotykamy, może nie tyle spotykamy, ale kiedy czasami widzę kobietę, która czuje się dobrze we własnej skórze, która mówi, że, że jakby zna swoje poczucie wartości, wie kim jest, to bardzo często właśnie ona jest atakowana i jest wskazywana jako osoba niefajna, jako osoba zarozumiała, która czuje się lepiej od innych kobiet. Ale właśnie to, co mówiłam też w ostatnich moich nagraniach dotyczących moich podróży, że jakby ja gdzieś dojrzałam do takiego poziomu, że w momencie, kiedy my się dobrze czujemy sami ze sobą i nawet czujemy się osobami bardzo wartościowymi, osobami wyjątkowymi, to mamy też świadomość, że nikomu tym, że nikomu tym niczego nie odbieramy. I to nie jest kwestia tego poczucia, że ja, myśląc, że jestem fajna i wyjątkowa, czuję się od kogokolwiek lepsza. Bo kiedyś tak było. Kiedyś e, czułam się lepsza od innych kobiet, kiedyś czułam się lepsza od innych ludzi, ale zrozumiałam, że to nie jest absolutnie dobra droga, bo jakby w momencie, kiedy czułam się lepsza, to jakby to pokazywało, że moje poczucie własnej wartości to był taki kolos na glinianych nogach i nie było w tym nic prawdziwego.
Bo wiecie, w momencie, kiedy zyskujemy prawdziwe poczucie własnej wartości, to mamy tą wolność, że nie musimy niczego udowadniać, bo po prostu czujemy się dobrze i wtedy jest nam łatwiej po prostu pokłonić się przed innymi ludźmi, docenić ich, zobaczyć ich, bo nie musimy nikomu niczego udowadniać, nie musimy prowadzić tych, wiecie, power struggles, bo wiemy, kim jesteśmy, bo się znaleźliśmy. Więc bardzo jestem ciekawa waszej opinii na ten temat i co wy w ogóle na ten temat sądzicie. Będę bardzo wdzięczna, jak zostawicie mi komentarz, jak sobie na ten temat trochę pogadamy. A tymczasem, słuchajcie, będę już kończyć ten podcast. Ciekawa jestem w ogóle, jak wam się podobają takie tematy, bo ja takie tematy będę teraz dosyć często tutaj poruszać, bo trochę mam ochotę sobie pogadać o takich różnych rzeczach, które gdzieś mnie dotykają, które też gdzieś w moim życiu się mocno zmieniły i gdzieś zaakcentowały. Więc słuchajcie, kobiety górą, wspierajmy się, kobiety nawzajem. Bardzo bym tego chciała, ale wspierajmy też mężczyzn, a panowie wspierajmy kobiety, wspierajmy się wszyscy i bądźmy dla siebie, bądźmy, bądźmy ze sobą blisko i pamiętajmy o tym, że każdy człowiek jest przepiękną, indywidualną wartością i każdy człowiek ma e, niesamowite przymioty i to, że ktoś się czuje, i jeżeli wy się czujecie wyjątkowo e, i dobrze we własnej skórze, to super i na pewno nikomu w ten sposób e, nie ujmujecie. I e, to jest w ogóle fantastyczny moment, kiedy możemy się poczuć dobrze sami ze sobą i tego Wam życzę. Wysyłam Wam dużo pozytywnej energii i trzymam kciuki za to, żeby leczyły się nasze przestrzenie energetyczne i żebyśmy byli coraz bliżej siebie, coraz bliżej kobiet, coraz bliżej mężczyzn i żebyśmy mogli przez cały czas mówić o tym, że kobiety są fajne, e, wspierają się nawzajem, a faceci też są zarąbiści. Dobrze, kochani, trochę sobie pogadałam. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku, a tymczasem żegnam się z Wami. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną tutaj do końca, a tymczasem słuchajcie, buziaki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!